Jesteśmy na brookhaven RP i chcieliście, żebym pokazał wam największe błędy i sobie sprawdzimy, czy one działają, czy nie działają, jak to w ogóle się dzieje, bo jeszcze musimy czekać do zimowego update'u jeszcze trochę. Więc sprawdzimy sobie błędy, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu. Co byś mógł napisać w komentarzu? Napisz w komentarzu, czy będziesz jadł drwala w McDonaldzie, o. <laughs> Właśnie, bo jak nagrywam ten odcinek, to drwal jest w McDonaldzie, więc napiszcie, czy będziecie jedli, a teraz ten. Zaczynamy odcineczek, więc lecimy teraz z pierwszym błędem i mamy tu Exposing Brookhaven Bug. No to sprawdzamy. Co tu robi? Mamy na początku taniec, ok. I po tańcu mamy tak, wchodzimy sobie, bierzemy sobie domek i wybieramy domek, jaki domek? Okej, ten. Dobra, żeby nie przegapić tego, jaki to jest domek, to szybko pójdziemy sobie do domków. Ten. On wziął domek. Ja jeszcze spojrzę tak poza, dobra, to wziął ten domek. Okej, ten domek wziął. Ja sobie go też zrespię, żeby było i lecimy sobie dalej. Dobra, on sobie wziął ten domek. Co teraz zrobił w tym domku? Okej, on się ładuje, super. Wchodzimy do domku. Siadamy na tym, klikamy kickback. Co jest? Co jest? Dobra. Okej, błąd bardzo, bardzo, bardzo dziwny, ale to sprawdzimy sobie. On wszedł sobie tutaj. A, dobra. I teraz mamy coś takiego. I teraz mamy usunąć dom. Okej. I teraz mamy wziąć sobie pojazd. Na przykład taki. Okej. Albo taki. <laughs> Jak ja to wyglądam w tym? Albo taki. Dobra, albo jeszcze taki. <laughs> To można się położyć. A taki? <laughs> Nie, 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 to wygląda super. <laughs> Okej, nie, to wygląda super, więc możecie sobie to przetestować. A koń? To jest! No koń jakoś dziwnie byłem, okej. Ej, nie rozumiem tego, ale na koniu było naprawdę dziwnie, dobra. Lecimy sobie z kolejnym błędem, bugiem. I co my tu mamy? Okej, jest kolejna Books the Brookhaven, okej. Otwieramy sobie czat, piszemy Wolf. Okej, i kręcimy się. Bierzemy sobie konia. To pewnie większość z was zna, bo to już pokazywałem, ale sprawdzimy sobie to i wtedy tak nawalamy dziwnie i się kręcąc. No dobra, to część pewnie z was już zna. Jest to bardzo proste. Wpisujemy sobie Wolf.
Tam dużych liter. I teraz się tak dziwnie kręcimy na głowie. Klikamy na konia i teraz kręcimy się na koniu. <laughs> Znaczy, no, bez konia się kręcimy, dobra. No, ogólnie to ten. O. <laughs> No, możemy też tak zrobić, widzicie? I w powietrzu jakoś. A teraz gdy wyjdziemy, okej. No to to jest po prostu, że z koniem. Gdy wchodzimy na konia, to on by nam nie wchodzi na konia, tylko wykonuje dalej animację. I teraz gdy po prostu skończymy animację, o, to koń się do nas przeteleportuje. Co jest? No tak jakby chciałbym jakby wyjść z tego konia. Halo? Ja już nie siedzę na koniu. Ej, jest problem. To jest błąd, który przeszkadza w grze, a nie... No dobra. Czyli musimy zrobić Co jest? Konia zreseto... Koń mi pękł! Koń mi pękł! Rozwalił się. Co jest? On tu jest! Koń? <laughs> Nie! Mój koń! Nie! Co się z nim stało? To bywa i tak. Przepraszam cię. No dobra, mam konia rozwalonego na cząsteczki pierwsze, dobra. To lecimy z kolejnym błędem, widzowie. To był ten, lecimy z kolejnym. O, Brookhaven glitch, pierwszy glitch. Dobra, idziemy sobie do arcade'u. Klikamy play. Klikamy sobie w przerabianie się. I w rezultacie mamy zombie. Dobra, ej, bo tu jest kilka tych, dobra, to jest kilka, więc lecimy sobie do pierwszego. Czyli musimy lecieć do arcade roomu, klikamy sobie play i klikamy przerabianie ciuszki, dobra. Chodzimy tu, play. O, co się stało ze mną? Dobra, o, jestem zombie. Ej, normalnie widzowie, jak będziecie serię zombie, to piszcie, to zrobimy serię zombie. Aaaa, jeszcze głowa mu tak lata idealnie pod odcinek zombie, więc jak chcecie zombie, no to trzeba to zrobić. Dobra, lecimy z kolejnym glitchem, to jest drugi. Musimy sleeping baga wziąć, dobra. Tak, mamy. Pod maszynką do włosów. I klikamy. Okej. A, dobra, tam coś o free Robuxach, ale chyba to nieprawda, dobra. <laughs> Lecimy sobie tutaj. Tu i musimy wziąć śpiwór. Gdzie śpiwór? Gdzie śpiwór? Tu. Dobra, mamy. Mamy chyba zrobić to tak, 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 mamy, dobra. Ale muszę się położyć. Co się ze mną stało? Jak mnie wygięło? Jak ja jestem wygięty? <laughs> O kurcze pieczone! Co jest? Ja jestem... Ej, jeszcze niżej mi się to kojarzy. Jak mnie wygięło?
Ej, na desce umiecie tak jeździć na desce? No właśnie, nie. <laughs> Wow, dobra, a... Dobra, to niektóre rzeczy są tak w miarę normalnie. Jazda na koniu? Dobra, jazda na koniu jest... A, dobra, usunąłem sobie to. Ale jeżeli chcecie naprawdę robić sobie wygięcie siebie do tyłu maksymalnie, no to możecie to robić, tak właśnie. Ale to jest kozackie, ten błąd. Nie znałem go, a teraz go znam. Dobra. I on też mówi o Free Robuxach. O, dobra. Create a house. Dobra, musimy sobie zrobić domek. Tylko teraz który? Musimy wejść do bathroomu. Klikamy shower, czyli myjemy się. I piszemy na czacie AFK. Klikamy w edytor. Okej, muszę to sprawdzić. Czyli tak, bierzemy sobie domek. Bierzemy sobie domek, bierzemy sobie ten domeczek. No to sprawdzamy. Tak, dobra. Mamy teraz tu, wchodzimy teraz tutaj, tak. Musimy się zacząć myć. Piszemy na czacie AFK. Dobra. Teraz myjemy się jakoś w powietrzu. Klikamy edytor, wychodzimy. O kurczę, ja latam! A, dobra. Czemu ja to popsułem? Wchodzimy. AFK. Edytor. Dobra. Wychodzimy. Ej, dobra, ja jestem teraz latającym tutaj facetkiem. Jak to nieźle wygląda.